REVIT Portland, czyli klasyczne skórzane buty z najwyższym certyfikatem bezpieczeństwa. Ja jestem Marika, to jest R R Moto. Zapraszam. REVIT Portland zostały uszyte ze skóry bydlęcej, która jest odporna na tarcie. Mają bardzo minimalistyczny, prosty wygląd, ale nie możemy tego powiedzieć o zastosowanych wzmocnieniach, ponieważ zastosowano tutaj kształtowane termicznie protektory, które znajdziemy na palcach, na pięcie oraz na kostce. Protektory na kostkach zostały dodatkowo podszyte miękką pianką, aby było nam przyjemniej te buty użytkować. Podeszwa została poprzecznie wzmacniana, zapewni nam dobrą przyczepność do podłoża. Jest również przeźroczysta i ładnie można te wzmocnienia zobaczyć w tej podeszwie. A za bezpieczeństwo pasywne odpowiadają odblaski, które znajdziemy nad piętą. I buty zyskały certyfikat czterech dwójek. I ogólnie certyfikacja w butach motocyklowych składa się z czterech cyfr, które mogą przyjąć wartość jeden bądź dwa. I dwa jest najwyższą możliwą oceną. Cyfry po kolei oznaczają wysokość buta, jego odporność na tarcie, na cięcie oraz sztywność poprzeczną podeszwy. I właśnie w przypadku REVIT Portland mamy cztery razy dwa. W miejscu styku buta z dźwignią zmiany biegów zastosowano podwójną warstwę skóry bydlęcej. W środku znajdziemy wkładkę od marki Ortholite, która jest antybakteryjna i amortyzuje wstrząsy. A samo wnętrze buta zostało wyściełane materiałem trzy D Mesh, który skutecznie rozprowadza powietrze wewnątrz i pozwoli wilgoci i ciepłu z wnętrza buta ulecieć. W zakładaniu pomoże nam pasek, dzięki któremu możemy but łatwiej wciągnąć na stopę i zawiążemy go przy pomocy klasycznych sznurówek. REVIT Portland to buty o klasycznym, prostym wyglądzie. Nie możemy tego powiedzieć o ich wzmocnieniach i certyfikacji, ponieważ tutaj mamy najwyższy poziom certyfikacji. Co ciekawe, jako jeden z niewielu modeli nie świeci logiem po oczach, ponieważ w tym przypadku zastosowano tylko małe przetłoczenie marki REVIT na kostce, które jest praktycznie niewidoczne. REVIT Portland dostępne na r r moto kropka p l i link do tego modelu butów zostawiam Wam w opisie. Zapraszam Was również do naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.